Stanęli, to byłoby
My będziemy się zamieniać, czy nie?
Zmienimy, zmienimy się chyba, no.
Nie.
Po prostu jeden.
wszystkie
Tu trzeba.
poprawię wam.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
My się zamienimy.
No chyba wszystko na, na jedną osobę, to, to się zamienimy miejscami.
Się zamienimy miejscem.
Właśnie, zmieniajcie się miejscami.
Już.
Dzień dobry Państwu, witam na konferencji. Moment. <laughs> Dobrze. Jeszcze chwilka na techniczne.
Internet nas już widzi.
Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji pod Sądem Okręgowym w Warszawie. Szanowni Państwo, mamy dzisiaj dwie bardzo ważne wiadomości. Po pierwsze, w tym tygodniu złożyliśmy pozew przeciwko Facebookowi, w tym właśnie Sądzie Okręgowym. Rodzi się od razu pytanie, dlaczego dopiero teraz, minęło w końcu już ponad pół roku, od kiedy strona facebookowa Konfederacji została zablokowana. To pytanie zresztą bardzo często pojawiało się od naszych sympatyków na spotkaniach. Możemy wreszcie ujawnić, że przez ostatnie miesiące przed również Sądem Okręgowym w Warszawie toczyło się przedprocesowe postępowanie zabezpieczające i w tym postępowaniu odnieśliśmy sukces. Sąd wydał zarządzenie, że do czasu rozstrzygnięcia właściwego procesu Facebook ma zakaz ograniczania wyświetleń Konfederacji w portalu Facebook, w aplikacjach Facebooka. To, to orzeczenie sądu jest epokowe, jest dla nas kluczowe, ale oczywiście jest to dopiero pierwsza wygrana bitwa. Tak naprawdę większym wyzwaniem od uzyskania takiego orzeczenia jest wyegzekwowanie go. My z naszej strony zrobimy oczywiście wszystko, co możliwe, żeby ta egzekucja była skuteczna, natomiast główna rola tutaj w tej chwili spoczywa w rękach polskich sądów i w rękach polskich władz państwowych. Tu stoczy się w tej chwili bitwa o to, czy państwo polskie jest w stanie wyegzekwować rzeczywiście orzeczenie sądowe, czy skończy się na tym, że będzie nieskuteczna egzekucja, być może jakaś niewielka grzywna, którą Facebook po prostu zapłaci, lub też całkowite zignorowanie tego zarządzenia. Także w najbliższym czasie będziemy walkę naszą prowadzić dwutorowo. Z jednej strony ruszy właściwy proces, gdzie będziemy walczyć o rozstrzygnięcie o charakterze trwałym. Z drugiej strony będzie postępowanie egzekucyjne, czy na czas trwania procesu uda się zarządzenie sądu wyegzekwować i odzyskać profil Konfederacji na ten okres do, do wydania ostatecznego wyroku sądowego.
Szanowni Państwo, znaczenie tego procesu wykracza daleko poza interes samej Konfederacji. To nie jest kwestia tego, czy my odzyskamy nasz profil na Facebooku, to nie jest nawet kwestia tego, jaki Konfederacja będzie miała wynik w wyborach. W naszym pozwie domagamy się między innymi trwałego, ostatecznego ustalenia przez sąd, czy Facebook w ogóle ma prawo blokować posty, profile polskich polityków, nie tylko polityków Konfederacji, ale wszystkich posłów, senatorów, partii politycznych, kandydatów na najważniejsze urzędy w państwie. W tym procesie będzie się rozstrzygało, czy przez kolejne lata o prawie do zabierania głosu w internecie, do prawa de facto udziału w trwającej nieustannie kampanii wyborczej, czy o tym będzie decyd- będą decydowały międzynarodowe korporacje, Facebook, również inne platformy społecznościowe, czy decyzja wyborcza będzie rzeczywiście spoczywała w rękach Polaków, w rękach demokratycznych procedur. To jest kwestia tego, czy będziemy neokolonialnym krajem, w którym korporacje międzynarodowe ustalają swoje własne prawo i prawo polskie po prostu pomijają, czy też rząd i polskie sądy będą w stanie skutecznie egzekwować polskie przepisy prawa. Zwracamy się w związku z tym z dwoma apelami. Po pierwsze, prosimy wszystkich, którzy stoją po naszej stronie w tym procesie, o wsparcie finansowe, dlatego że koszty tego procesu już w tej chwili są znaczące, a spodziewając się, że Facebook uderzy w nas ze wszystkich dział prawnych, jakie są w ich dyspozycji, te koszty mają potencjał, żeby rosnąć praktycznie w nieskończoność. I nie zwracamy się tutaj tylko do sympatyków Konfederacji. Tak jak powiedziałem, od losów tego procesu, od losów tego, czy to orzeczenie ostatnie, czy ostateczny wyrok uda się skutecznie wyegzekwować, może zależeć kształt całej polskiej sceny politycznej, przebieg wszystkich kampanii wyborczych. Więc zwracamy się do wszystkich Polaków, którym leży na sercu, żeby demokracja w Polsce rzeczywiście funkcjonowała. Wesprzyjcie nas w tej walce. Drugi apel, z którym się zwracamy, kieruję do organizacji pozarządowych, szczególnie tych, które zajmują się obroną w Polsce wolności słowa. Dołączcie do nas. Istnieje w polskim, w polskim postępowaniu cywilnym możliwość włączenia się w proces sądowy jako interwenient. Zróbcie to, dołączcie do nas, weźcie udział w tym procesie, pojawiajcie się na sali sądowej, zabierajcie głos, nagłaśniajcie tę sprawę. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, odezwijcie się do naszego biura prasowego, my was wesprzemy. Zależy nam na tym, żeby polski trzeci sektor, polskie organizacje pozarządowe w jak największym wymiarze wzięły udział w tej sprawie i pokazały, że polska opinia publiczna stoi po stronie wolności słowa, prawidłowości procedur demokratycznych, możliwości decydowania przez Polaków o naszym własnym kraju, a nie oddawaniu tej władzy w ręce prezesów międzynarodowych korporacji. Bardzo proszę o zabranie głosu posła Jakuba Kulesza.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, no, wyrok precedensowy nie tylko jeśli chodzi o polski system prawny, ale także europejski system prawny. Walczymy o to, by to nie zagraniczne korporacje mogły kształtować kształt polskiej sceny politycznej, wpływać na demokrację, żeby to działo się w oparciu o przede wszystkim polskie prawo. Ten nasz sukces w tej dużej batalii, pierwszy sukces, jest znaczący. Oznacza on de facto nakaz, sądowy nakaz, czy w zasadzie zakaz dla portalu Facebook ograniczania zasięgów profili Konfederacji. Szanowni Państwo, tak działa wolny rynek. Wolny rynek to sytuacja, w której dwie strony zawierają umowę. W tym przypadku jest to regulamin użytkownika i muszą działać w oparciu o prawo kraju, w którym ta umowa jest realizowana. Niestety, niestety mamy szereg przykładów, w których zagraniczne korporacje świadczące usługi przez internet mają gdzieś prawo kraju, w którym funkcjonują i bardzo ciężko jest wejść w spór sądowy w ogóle z takimi portalami, z takimi korporacjami. Wolny rynek w państwie prawa działa tak, że jeżeli jest spór, jedna strona uważa, że druga złamała umowę, w tym przypadku złamała regulamin własnego serwisu, to po prostu szuka się arbitra, w tym przypadku jest to sąd, idzie się do sądu i oczekuje, oczekuje wyroku. Tutaj mamy sukces, cieszymy się z tego, że udało się w tym procesie zabezpieczającym wygrać, udało się osiągnąć zamierzony cel, czyli zabezpieczyć profile przed dalszym ucinaniem zasięgu, a nie jest to bez znaczenia. Chciałbym zwrócić uwagę, że zasięgi profilu Konfederacja były ucięte już w październiku zeszłego roku. Skąd to wiemy? Nie z oficjalnego komunikatu Facebooka, nic takiego nie miało miejsca. Po prostu popatrzyliśmy na statystyki. W jednym momencie średnie zasięgi naszych postów po prostu zmalały do około jednej trzeciej, jednej czwartej. Jest to ewidentny dowód na to, że jest stosowany tak zwany shadow ban. Profil został zdjęty dopiero w styczniu. Też wszystkie zarzuty, jakie się pojawiały, to były preteksty. Nic nie miało odzwierciedlenia w faktach. Posty, jakie rzekomo miały naruszać standardy społeczności, nie były postami, które naruszały standardy społeczności. Były to albo posty, co do których uzasadnienie było błędne, bo nic takiego nie, nie miało, tezy, jakie były nam zarzucane, nie miały miejsca w tych wpisach.
Albo były to na przykład fragmenty programów publicystycznych z udziałem lekarzy z tytułami profesorów w mediach głównego nurtu, chociażby w Polsacie. I był to urywek materiału na prawach cytatu umieszczony bez dodatkowych komentarzy z naszej strony. Więc ciężko tutaj mieć zarzuty wobec Konfederacji, że publikuje treści niezgodne ze standardami społeczności, jeżeli te treści mogą pojawiać się w prywatnej, jednej z głównych telewizji i są wypowiadane przez autorytet, osobę z tytułami, z tytułami naukowymi. Szanowni Państwo, tak działa wolny rynek, natomiast duży udział w tym wolnym rynku mają interwencje polityków. Otóż powstało nawet specjalne stanowisko już w zeszłej kadencji Sejmu wiceministra do spraw Facebooka, które objął minister Andruszkiewicz, który to zapowiadał, że on tu będzie bronił użytkowników portali zagranicznych korporacji przed niesłusznym banowaniem. Jak się okazuje, to w sprawie zbanowania profilu, z likwidacji profilu Konfederacji nie zrobił prawdopodobnie absolutnie nic. Mamy takie przypuszczenie, że to stanowisko to jest stanowisko do ochrony profili, ale tylko i wyłącznie Prawa i Sprawiedliwości. Znaczy ma bronić ingerowanie w polską demokrację, tylko wówczas, gdy zagraniczne portale są ingerować w możliwość wypowiadania się w przestrzeni publicznej na tym portalu przez profile ugrupowania rządzącego. Inaczej było w przypadku ministra Cieszyńskiego, który odpowiada w Polsce za e, cyberbezpieczeństwo, jest wiceministrem. On zapowiedział tutaj wsparcie, wysłał nawet mm, odpowiedni list do firmy Meta. Natomiast na samym liście się skończyło. W tym liście było domaganie się tego, by Facebook no, nie ingerował, nie banował i tak dalej. Natomiast no, jak widzimy, nie mamy nawet pewności, czy Facebook na list ministra polskiego rządu po prostu odpowiedział. Jest to nierówne starcie. Liczymy na to, tak jak mecenas Wawer powiedział, że Facebook będzie respektował polskie prawo, wyroki polskich sądów i zastosuje się do tego e, zarządzenia będącego zakazem ograniczania zasięgów, a to ograniczenie zasięgów widać jak na dłoni. My widzimy, kiedy nagle jednego dnia, zazwyczaj pod koniec miesiąca, na e, po prostu zasięgi danego profilu spadają o, e, do jednej trzeciej, e, czyli prawie że trzykrotnie spadają e, i to, to, to po prostu egzekucja, e, egzekucja m, takiego zarządzania od strony technicznej nie jest niczym trudnym. E, To wszystko, Szanowni Państwo. Czy mają Państwo pytania? Dziękujemy bardzo za uwagę.
Dziękujemy bardzo.